Tak, słucham.
No, cześć. A słuchaj, a czego te osoby się obawiają ogólnie? One jak gdyby co, boją się w ogóle odezwać, czy boją się, nie wiem, kamery, czy boją się głosu swojego, czy czego, że nie chcą występować w telewizji?
No po prostu nie chcą, no po prostu.
No to jak nie chcą, to musisz po prostu bardziej dojrzałe po prostu osoby mieć, które normalnie chcą zadać kilka pytań, przecież to nic nie kosztuje, tak?
A,
No, mogą pomóc w całym, powiedzmy, w całej operacji, powiedzmy, quasi walka o Polskę wolną, ale te dziewczyny i tak czy inaczej do ciebie przyjdą błagać na kolanach kiedyś, żebyś dał im pracę, bo tak naprawdę to ty będziesz dysponować stanowiskami pracy, nie?
tak.
W przyszłości. Ja powiedziałem. <clears throat> Inwestuję w młodzież, a jak one tego nie rozumieją, no to dobra jest, to są po prostu jeszcze niedojrzałe, za młode są i tyle. Najważniejsze, że dostałeś pieniążki, to mnie cieszy.
Mhm.
No ja też dzisiaj odebrałem BMW z warsztatu, tam jeszcze jest jedna drobna rzecz, ale to się zrobi już w Polsce. No troszeczkę mnie zawiódł ten mechanik, myślałem, że to będzie tak jak trzeba, ale nie zrobił wszystkiego i widzę, że mu się nie chce.
Mhm.
Tą jedna usterka jakaś drobna została. Nie wiem, albo nie chce mu się, albo nie wie jak to zrobić, też tak jest to możliwe, nie? Dałem mu te pieniądze, kurczę, ale z nim już chyba żadnych interesów też nie będę robić, bo to nie ma sensu.
No.
Jest tak chytry i tak przebiegły, że masakra, nie? Nie lubię takich ludzi po prostu.
Mhm.
Nie widzą tego na przyszłość, ja mu robię reklamę warsztatu, a on tego nie czuje, no to do widzenia, będzie ktoś inny. Nie ma co.
No.
Nie ma co po prostu. Tak jak z tymi twoimi, powiedzmy, uczestniczkami programu, nie?
Mhm.
Chcą, niby chcą, potem nie chcą, bo się boją.
Mhm.
Dobra, no to jak chcą się schować jak zające do nory, to niech wejdą do nory, wystawią tylko, tylko nos, nie? Niech wąchają ten smród i tylko tyle.
No.
Ty będziesz miał pracę z Piotrkiem w przyszłości. Zobaczymy jeszcze, jak ta strona prezydent1.pl wyjdzie, nie? To jest ważne też.
Mhm.
No. Miałem na linii przed chwilą kolegę, tylko byłem zajęty akurat tutaj swoimi obowiązkami, bo miałem kolegę z Przemyśla, który tam chce mi pomóc właśnie w tych sprawach wyborczych, nie?
Mhm.
Oni wystawiają też jakiegoś kandydata, bo już mi to mówił wcześniej. Ja dopiero później skojarzyłem, że to chodzi o te wybory właśnie na prezydenta, nie? A ten artykuł, co widziałem w telewizji, to świadczy tylko o tym, że tam będzie naprawdę bardzo ostra walka, głównie jakichś ekip partyjnych.
No.
Oni tam będą się zarzynać, a ludzie w Przemyślu nie chcą cały czas kandydatów partyjnych. Bo jeżeli to ma być miasto nowoczesne, a oni lansują to miasto jako najnowocześniejsze w Europie, tam będą po prostu takie cuda, których w Polsce nie ma, to oni mogą tylko to zrobić i zrealizować z kandydatem bezpartyjnym, takim jak ja. Mam układy tutaj w Niemczech, wiem, gdzie pojechać, wiem, jak z kim rozmawiać, znam tą dynamikę, jaka tutaj jest. No i ewentualnie jak trzeba będzie jakiejś takiej fachowej, merytorycznej spraw takich, wiesz, jeżeli chodzi o doradztwo techniczne, czy na przykład silniki elektryczne, czy coś, no to na razie tego w Polsce się nie kupi, to trzeba sprowadzić z zagranicy niektóre podzespoły, nie? Albo firmy nasze polskie to wyprodukują, ale to jest długa droga, bo to na to trzeba będzie czekać na rozwój tej gospodarki, takiego przemysłu, powiedzmy mechanicznego, to jeszcze 10-15 lat, ale to by musieliby wszyscy politycy zrozumieć, że Unia Europejska nie jest nam potrzebna, nie? Tak jak ja mówiłem w tym wywiadzie, że Polacy są narodem tak jak gdyby zaradnym, że jeżeli chodzi o takie nowości, to szybko to opanujemy, tak jak Chińczycy praktycznie. A rąk do pracy nam też nie zabraknie. Młode pokolenie zamiast wyjeżdżać za granicę może pracować w Polsce i to trzeba widzieć, żeby jak oni na przykład w Wałczu nie zrobili tego, że nie posłuchali mnie w tym wywiadzie, że musimy tą młodzież zatrzymać, no to zobacz, ile z Wałcza wyjechało ludzi. Weź sobie tylko statystyki wbij. 2010 rok, jaka jest liczebność zameldowanych w Wałczu i wbij sobie teraz 2020 albo 2021. Zobaczysz, ile tysięcy ludzi z Wałcza się wymeldowało. Po prostu się wymeldowało, czyli ich nie ma, a jeszcze trzeba dodać drugie tyle, które pracuje na umowach śmieciowych za granicą. A tylko trzyma meldunek w Wałczu, bo w Wałczu jest pusto. Jak byłem ostatnio w grudniu, to w Wałczu jest pusto. Po prostu na ulicy niewiele ludzi jest. To nie jest ten Wałcz, co ja pamiętam 10 lat temu, gdzie praktycznie trzeba było uważać, żeby się z kimś nie zderzyć na chodniku. No taka prawda. Ty tego Wałcza nie pamiętasz, bo miałeś wtedy niewiele lat, ale ja pamiętam, no. No dobra. Słuchaj, a czy w takim razie jesteś skłonny zacząć, powiedzmy, żeby tą tablicę pierwszą zrobić i tak to trzymać?
No tak, tak, niech pan mi jakieś loginy tam wyśle do tego wszystkiego, nie?
Ja ci wysłałem na mailu, masz wszystko już. Masz wszystkie dane, żeby się zameldować na ten serwer tej firmy, co sprzedała mi tą domenę.
Tak jest. No.
I to jest wszystko wykupione na 2 lata, łącznie z hostingiem.
Słucham? Dobra, to ja to wszystko, nie wiem, po ten, sprawdzę i panu powiem, dobra?
Jutro będę zajęty, bo wyjeżdżam.
No.
Także praktycznie od...
To napiszę na maila.
Proszę?
Napiszę na maila.
No, napisz na maila, co tam, jak tam uważasz, ale przede wszystkim ja ci wysłałem, bo to wysłałem już godzinę temu te wszystkie dane, albo lepiej.
No.
No.
Dobra, to zaraz zerknę.
Wejdź na duży komputer i normalnie siedź, bo z komórki tego wiadomo nie zrobisz, nie?
No.
No, to w takim razie co? Pozdrów swoją przyszłą żonę ode mnie. Pozdrów tą panią, na które konto przesyłam pieniądze i powiedz, że walczymy nadal o Polskę wolną, ok?
Mhm, okej.
No, to na razie, no cześć, hej.